Dobra, trzeba tutaj.
Lecą tu. Dawaj AKM tego. Gdzie on jest? Bloki, bloki, bloki! Szaba, szaba.
Jebany bacha bez zęba.
Na kasyno, na kasyno biegnie.
A ja nie mam broni!
Chyba. Nie, nie przybiegł na kasyno. Bloki są. Jakby co.
Tu jest kolejny Winchester.
Masz kolos ACP. ACP masz. A, dobra.
Mam, dobra. A tu jest kolejny Winchester. Dobra. Lecimy z nimi na kurwę.
Damy radę. Dawać blok, idziemy.
Nie mam żadnej broni, jakby co.
Na lewo tutaj.
Coś pod kasynem jest.
Już, to był bot.
Dobra.
Dobra. Dawać blok, biegniemy.
Ale można już na blok?
Tyle.
Jak on tam stronę...
Nie bloki, tylko blok.
Wylazł, wylazł na ulicę!
Nie bloki.
Stoi pod oknem.
Już!
Powalony. Dobity, od razu dobity. Ten, co na ulicy był.
Po prawej stronie podchodzi! Tu! Za samochodem!
Enemies ahead!
Zaznaczaj kogoś.
Za samochodem! Jest za samochodem schowany. Widział mnie.
Przyjdziecie do nas? Nie da rady teraz już.
Jestem wcelowany w niego. Kurde, zwaliły mi się dźwięki z gry.
Ja uciekam tam do was.
Dobra, ja coveruję.
Watch out!
Dzięki.
On do budynku biegł.
Gdzie za autem kolos?
On do budynku biegł.
Dobra, chodź, cofnij na bloki.
O, tu był, za tym autem.
Enemies ahead!
Rozwalonym.
Dobra, chodź.
Cofnąłem. Będę musiał zrobić restarta znowu.
Strzelają się na blokach, dobra, MK.
Dzięki, Adrian. Za lajka, siemanko. Pamiętajcie o zostawieniu obserwacji. Lecimy po 3000 followersów!
Plecy!
Major!
Bloki dawać.
Major! Major? Majorze! Major? Major!
Tam zabili kogoś na blokach u góry.
A, leży tam.
Location. Enemies ahead!
Jest tam koleś.
Chyba Majorka zabili.
Dobra, kolos, daj mu spokój, się i tak nie odezwie, to po co ty tym gadasz?
No, przecież
Tak się nie odezwie i tak czy siak. <laughs>
ja żartuję.
I need a grip.
A on tak specjalnie przecież robi.
Sorry, sorry. Nie podpuszczaj go.
Jejku.
Się denerwował.
Miałeś okazję, kolos, wtedy, jak śpiewał ostatnio.
Wybiegł gość!
Dobra.
Kurwa, wybieg na banana.
Leży.
Wszyscy oddzielnie są, wszyscy oddzielnie.
Ej, tutaj na ulicy jest!
Wszyscy.
Sam jesteś Karol bardziej.
Przed moim domem jest.
Chodź.
Ja nie mam broni już.
Majorek ich robi, dawaj.
Bo to jest major, on zawsze tam...
Tutaj.
Watch out!
Tam jeszcze jeden jest. Uważajcie.
Cały skład idzie. Uważaj, kolos.
No muszę go podnieść.
Kolos tam na dole, uważaj! Strzelaj, dobra.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze będzie.
Nie mam przeładowanej broni.
Jeszcze idą. Ja patrzę, dobra.
Teraz jest!
Dobra, wszyscy.
Chodź tutaj, Kolos.
Podnóż. Kara biorę jamkę grubą.
Bierz, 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 bierz. <laughs> Co?
To jest.
No bo to major!
Macie tutaj.
Major to specjalnie robi.
Tu major ci zostawiłem, masz.
Major!
I got supplies.
Tam masz grubą.
O grubemka?
Ci oddaję.
I? A co to? Nie, trzymaj ją, bierz ją.
Ja mam już.
Nie, bo major mnie oznaczył i chciał.
To tu są...
Wszyscy?
Piątek nie mam.
Wszyscy chyba.
Nic nie mam.
Tu jest 37 piątek. Dobra, to ja muszę z umpem zostać niestety.
Marked an enemy's death crate.
Nie ma siódemek, nie ma tego. Dobra, ja zostaję z umpem, jebać to. Dobra broń. Ale oni fajnie kurwa raszowali, pojedynczo.
Watch out!
A mi przyszli, tak jak wy do mnie. Kiedyś.
Identycznie.
Identycznie.
Identycznie, tylko muszę... No, dobrze, że nie wszyscy naraz.
To troszkę większy odstęp między puszowaniem było pojedyncze. Oni to tak... Nie wiem, jeden padł, to zaraz drugi wybiegł.
Bardzo dobrze to pamiętam. Akurat był czas na przeładowanie, był czas, żeby włączyć boosta jakiegoś. Dużo czasu, dużo czasu dałem.
A, leczyć się nie trzeba było.
Nie, po co?
Wyskakiwali z okien po kolei.
Dobra, jedziemy chyba. Mirado jest. Ja jednego meda mam. Ile macie? Ogólnie medów.
Nic.
Zero.
<laughs> Mam skopa czwórkę na oddanie. Chyba że ktoś ma kara.
A nie, to ja mam. Ja mam kara, ale mam czwórkę akurat.
Możemy iść na rękę jeszcze tam dozlutować trochę.
Właśnie. Lecimy arenę. Raczej lutowany, bo pootwierany, ale można sprawdzić. Może coś zostawili.
Chuja zostawili.
To na typów trzeba jechać. Tyle. I zdobyć lód.
Pump to najgorszy SMG, no.
Ja tylko jeszcze se.
Ja wiem, ale... Na razie muszę z umpem chodzić, bo nie mam z czym innym.
Sobie boosty możecie pozbierać z tych automatów, będzie lepiej.
O, ja już trochę tam wziąłem. Jak tam kto woli. Bierze. Mam 5. Dobra, to dawaj, Patryku, lecimy. Tutaj, nie wiem, w stronę Kuby. Tutaj będzie gdzieś chyba auto, bo zawsze na tej drodze jest auto, a tu jest buggy.
Dobra, ja mam auto.
Nie wiem czemu Kolos, ty ogólnie w ustawieniach emulatora, jak masz silnik ten, to masz Smart Mode ustawione.
A co? Dlaczego? A co ma tam być?
DirectX Plus powinieneś mieć, bo DirectX Plus się ustawia, jak się ma dobry procesor i dobrą kartę graficzną.
To czekaj.
Się ustawia.
To czekaj.
No to będziesz musiał reset zrobić, więc DirectX sobie zmień.
No to czekaj.
Na DirectX Plus.
DirectX Plus i co dalej?
No i tyle, po prostu zaznacz to i save.
Już.
Będziesz musiał restart zrobić.
I tak muszę reset zrobić, bo się dźwięki zepsuły.
To nie wiem, teraz możesz zrobić.
Chce ktoś siódemki?
Nie, dziękuję. Jakbym miał nawet jeszcze broń taką.
Mirado jest jakby to.
Dobra, to ja robię restart.
Tak?
Tak, teraz. Dobra.
Dawaj, mamo.
No i zobaczyłeś na streamie, czy to coś zmieniło? Bo ładnie to wygląda.
No na pewno kolory inne. Masz.
Tam masz AKM-a, Kolos, jakbyś chciał.
Ale jest ammo?
Inne kolory masz na pewno, nie?
No tak mi się...
Ammo tam będziesz miał w krejcie gdzieś, chyba tam.
Bo na każdym tym silniku to inne kolory są. Nie? Nie żeby co.
Typ idzie?
Nie, to bot.
No to bot.
No dobra, gdzie będę miał te siódemeczki?
Tam ci oznaczyłem. Tam gdzieś chyba w tym krejcie.
Były siódemki. Dobra, idę tam.
Gdzieś koło ulicy tam będzie, nie pamiętam
O,
Dobra, dobra, jest.
już.
laptopa miał bot, fajny.
Dobra, lecę tylko po te siódemki. No powiem ci, no wydaje się tak gładko.
No bo to się ustawia.
No przecież mam ustawione teraz.
Wtedy jest na tym silniku jest najlepsza płynność. Tego co czytałem na necie. To jest zalecane, jak się ma dobry ten.
Na tym Direct Plus?
Tak.
Direct X Plus. No to już jest ustawione.
No tam każę, na przykład jak masz, tak jest napisane na przykład średni procesor, słaba karta graficzna, to DirectX zwykły ustawiasz na przykład.
No.
I tam różno.
No to już jest zrobione dobrze.
To na necie znajdziesz, jak
San Martin?
Tam. No to w sumie dropkę mam.
94 reakcje, czaty.
Enemies ahead!
Dobijamy do 200, zostawiamy lajki, zostawiamy serduszka, lecimy.
Enemies ahead!
Zostawiamy reakcję. Po sobie. Let's go! O, moja WMK.
Ale dropkę mam.
Gdzie jest moja WMK?
Oho.
Majorze.
Tak, koleś.
Widziałeś, co ja ostatnio robiłem za WM-ką, Kuba? Krowa, nie chcę, bierz, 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 dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Później przodujesz, później przodujesz.
No, wiem.
Kto wziął krowę?
Dobra. No ja.
No i bardzo dobrze. No Uzi też jest dobry, MP5K też zajebisty, dobra. Bacha style.
Jest typ, main, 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 main! Main był koleś, main. Widziałem okienko. Był koleś. Kampi jebany. Jest, widać go, koleś. Wyskoczył, co jest?
Uważaj, ja ten nejdę rzucałem. Prawie Major dostał nejdem niechcący.
Czaisz, kolos wyskoczył typ nagle.
Nie wiem, może zbugował się, 1 gigaram się zbugował.
<laughs> Wybiegł. Miał to. I po 30 sekundach mu odlagowało. Dawać maina zajmiemy sobie. Na górę dawać. No wiesz o co chodzi, te dźwięki takie, jak lagowało.
A skąd to Major? Budynków? Z bloków żółtych?
Watch out!
Żółtych.
Marked a location.
Jest na dole, tak, tu gdzie zaznaczył. Powalony. Podjazd.
Enemies ahead!
Prawa, prawa! Prawa, prawa jest. Dawać, dawać, dawać tutaj.
Enemies ahead!
Jest typ, dawać. Podjazd. Kampi obok maina, obok maina.
Major, to Major, Major, Major! Co on zrobił? Znowu to zrobił! Wpierdolił się!
No widziałem to.
Ej, na tym silniku dużo lepiej chodzi.
No bo to się kolos ustawia. To ma być ustawione.
No to dlaczego mi od razu tego nie powiedziałeś?
Nie, bo myślałem, że masz. Ja dopiero wtedy, jak mi udostępnili po streamie ekran.
Nie patrzyłem. Że masz smoke
No, na tym jest straszna płynność. Jeszcze tak inaczej jest. I drop jeszcze tam nam spadł.
Zrzut jest tutaj.
Rzut nam spadł, patrz, Kuba.
Enemies ahead!
O, nice. Dawaj. Jest typ górka, uwaga, nie, nie, nie,
Typ na górkę.
Enemies ahead!
pułapka, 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 pułapka.
No.
Pułapka. Tam jest typ górka. Scope 8 jest i groza. Cały skład po headzie. Obici są, dwóch obitych jest.
A,
Dwóch obitych jest. Czekaj, ale Patryk uleczył się tylko.
dwóch jest, no. Dobra.
Jeden po bani, drugi też, więc uleczył się.
Ale nie widzę gdzie, jaka górka?
Można podjechać.
Tu?
No za górką.
Na górze, tam gdzie zawsze?
Enemies ahead!
Tu oznaczyłem.
A tu?
Przed nami tu, nie, tam nic.
Aha. No dobra, no to mi tam gadasz? Jadą, jadą, jadą.
Można ich podjechać.
Odjechali.
To go. Gonimy ich.
Major już zobacz, biegnie po lewej stronie.
Major.
Ale wariat wpierdolił się w niego tak samo jak tego, jak Folmana.
Jadą tam u góry.
Jest, uciekają, stop.
Enemies ahead!
Nie, uciekają. Jest, zatrzymaj się, górka. Trzech jest, trzech jest. Trzech ich jest, uważajcie. Jeden knock i podjazd. Na pełnej.
Po headzie. Ja też. Trochę wyżej jakbym strzelał, to bym go rozjebał.
Plecy mamy, kurde. Są typy, cofamy, cofamy, cofamy,
Enemies ahead!
No ale no jak cofamy?
typ tam jest. Pleców.
No plecy, no jak cofamy? Jak cofamy? Jak cofamy, Kuba?
No.
Jak są plecy? Jak cofamy?
Pochajcie, pochajcie, dobra, leczy się, leczy się z tyłu. Leczy się z tyłu.
To smoke. Ja leżę jakby co.
Majorek, czemu puszujecie, jak kolosa zostawiliście? Aha, bo kolosa.
Ty zobacz, jak mnie podnosisz.
Dajcie radę może. Nie wiem.
Uważaj, Major raszuje.
Szybko, healuj się. Healuj się, podjazd robimy.
3, 2, 1.
Dobra, leżymy z Majorem.
Dobra, tak i spierdalamy stąd.
Watch out!
To nie, dobra, to cofamy.
No nie mogliśmy zrobić, bo nam plecy ktoś zrobił.
Damy radę raczej. Damy radę.
Dropa zbierzcie, bo nie był zbierany chyba.
Groza z ósemką jest. Jakby co. Dropię. Ja sobie skara postrzelam. Daleko i tyle.
Wziąłem tą grozę.
Dawaj do sąsiedniego bloku. Dawaj góra. Góra kolos.
Enemies ahead!
Dostał w ciało, po ciele, po ciele jest.
No sorry, Major, to moja wina była, bo mi sam zmuliło.
No i niech się zatrzyma w miejscu.
Wybiegłem głupio, myślałem, że go położę, ale laga złapałem.
Dostał. Dobra, to tylko gierka. Zaraz zagramy jeszcze jedną. Zmieniam pozycję. Na jakąś kurwa inną.
Jest, skała. Jest.
Enemies ahead!
Wychyla tak lekko.
Enemies ahead!
No dawaj, dawaj, dawaj. Jebany.
Strefę macie. Zaraz.
Mhm.
Już nie mamy.
W sensie, żeby jechać do strefy.
Tak, tak, tak. 400 metrów.
Zaraz wrócimy się tam na San Martin, na miasto, tam bardziej, tam Mirado spróbujemy postawić. Mamy furę. Może da radę. Strzelają się między sobą, dawaj.
Pierdolamy. Lecimy po ten i pojedziemy do strefy.
Dawaj.
A ta ósemka i ta groza, no przydała się, bo ja też mam snajperkę.
To jest.
No jedno ten, opona mamy rozjebaną przednią.
No dobra, to tu mamy furę, dobra, nie będziemy tracić czasu, bo strefa idzie. No. Idziemy, jedziemy. Oni będą wszyscy jechać zaraz, nie? To górkę możemy się ustawić. Chyba.
Typy przed nami!
To przed nami kolos, przed nami.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ja pierdolę, dobra.
Myszka się zjebała. Kurwa.
Pizdy.
To pizdy.
Jest do pizdy. Chyba że górą pójdziemy. To musimy wycofać.
Musimy iść górą.
Brawo, dobra, górka. Górka. Kurwa, jego mać. Ja pierdolę. Tu jest.
Enemies ahead!
Dam radę?
Nie wiem. Górka był. No tu nas niby nie widać, ale może podbiec.
Podbiegał już. O, muszę cię uratować.
No pierdolony. Ej. Idzie, idzie, coveruj.
Bo on
Coveruj. Idzie.
Wiem, wiem.
Aha, dobra, widzę. Nice, dawaj do mnie. Chowaj się, chowaj się. Ulecz się najpierw.
Nie mam czym.
Ulecz się najpierw. Nie masz czym? A to dużo nie bije w sumie. Kurde, masz kolos, masz. Masz. Podnoś.
Już, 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 już.
Zdążysz się uleczyć i mnie podnieść? Zdążysz.
Tak.
Dobra. Dobrze, że teraz nie bije w strefie, co nie jak podnosi. Powaliłeś go? Tylko?
Tak.
Dobra.
Bo zabiłem. Jadą.
Jadą na nas?
Tak. Przykro mi. Podnoszą go! Podnoszą tego ziomka.
Od wybuchu zginął. Od wybuchu zginął.
Wszyscy?
Tam na smoku jeszcze są chyba.
Chyba na smoku jest jeszcze goleś.
Cio, cio. Dobra, wszyscy, GG.
Dokładnie.
Nice. Mamy to.
I podniósł mi tego typa, kurwa.
Nice. Czaisz, od wybuchu zginął jeden. Powaliłem. Ładnie. Zdziwiłem się, że będą podjeżdżać. Ale lód mamy, no. Lód mamy zajebisty tego.
Mamy wszystko.
Ta, wszystko tu jest normalnie. Dobra. Strefę mamy. Od razu nice. Cześć, krowę przyładuję.
Leczenie jest, wszystko jest.
No to można lecieć dalej.
Tak.
Dawaj.
No powiem ci tak. Na raty to żeśmy zrobili. Ale zrobili.
No.
Ty, powiem ci, jak ustawiłem to na DirectX, to czuję się taki, tak jakby taka lekkość tutaj była, wiesz? Tak jakby jeszcze to dostało, jeszcze to powera dostało.
Jest typ.
Enemies ahead!
Składy, składy. No. To jest za teksturami, z teksturami, nie klikaj, nie strzelaj do nich, nie, tekstura.
Nie, teraz już nie tekstury. Nie, jednak tekstury. Nie, nie, tekstury, tekstury.
Teraz nie tekstura. Po bani, po ciele, po ciele, po ciele. To.
Dobra. SK1 na ósemce.
Tak. Ty kurwa, z lewej i z prawej strony jest. No kurwa, dlaczego oni mnie tak łatwo trafiają? Dlaczego?
Ja też ich łatwo. Po ciele. Znowu ten sam tylko pan. Ten sam. Noka dostał. Auto jakbyśmy mieli, byśmy podjechali sobie. Tu uważaj, bo stąd gdzieś strzały już upadają.
Enemies ahead!
A WM mają. Na razie strefa jest. Chyba że podbiegamy, ale nie wiem. Ile masz smoków?
Poczekajmy na strefę.
Dobra. Czekajmy.
Tam ci w ogóle przestali już w ogóle coś robić.
Nokują się, strzelają się z inną ekipą. Tak, za WM-ką się strzelają, to nie wiem.
Poczekajmy. To jest straszny open.
Dobra.
Chyba że my będziemy mieli strefę. Jeszcze.
Kurczę, ale oni są zajęci z tego co widzę, bo nie pikują już na nas. Tamtymi się strzelają, ale dobra.
Nie, w ogóle nie pikują. Będziemy mieli strefę?
Czekajmy, czekajmy.
Ciekawe.
No nie wiem, 20 sekund, poczekamy.
Tak.
Niech będzie.
No i tam z góry jeszcze to, co mówiłeś.
Nie wiem. Może od prawej jakoś pójdziemy, spróbujemy.
Enemies ahead!
Strefy nie będzie. Widzę tych gości, oni nie są w ogóle skupieni na nas, stary, patrz. Możemy podbiec ich spokojnie.
Enemies ahead!
Możemy podbiegać tam do przodu, jak chcesz. Tylko czekaj, zobaczymy jak strefa. Jeszcze. Jeszcze chwilę. Oni nie patrzyłem, to w ogóle nie patrzył się na tych gościach, są skupieni. To dokładny patrz.
Wyjebane.
Enemies ahead!
Tych z góry też nie widać. Strefa, no.
Ale niszczył ich. Dobra, do przodu biegniemy. Teraz musimy. Bo jak... Zabili ich już. Zabili ich, kolos. Będą teraz tu się patrzeć z powrotem, szybko. Dawaj. Tam uwaga. Jest typ, jest typ.
Enemies ahead!
Skały, skały. O fuck, nie strzelaj tu.
Enemies ahead!
Nie strzelaj, chodź.
Jeszcze nie. Kurwa.
Strzela do nas. Jebany. Cały skład.
Widzę go.
Mój, to mój. W lewo też uważaj. O, dobra, ci po lewo dalej są skupieni na kimś innym, dobra.
Kamień, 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 prawa strona.
Widzisz ich, widzisz ich. Co on na dół schodzi? Po headzie, po ciele, po ciele, po ciele. Fuck.
Do strefy musimy iść.
No nie, jest źle, jest ciężko. A z przodu mają pozycję na nas.
Już widzą mnie teraz. 3, 2, 1.
No tutaj. Tutaj nas nie widać.
Ty, na blisko!
Do lewej jak najbardziej.
Lewa na blisko.
Dobra, leżą, GG, nice. Strefa. Strefa, oni też biegną, oni też biegną do strefy. Oni też biegną.
Zobacz, ile mam życia.
Jebać. Nie, kurwa. Nie. No nie ma za czym się schować. Tam.
Ja rzucałem smoka, ale niestety. Nie, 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 lepsza, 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 lepsza pozycja.
No tu nie widać go, no nie.
Dzięki, Mati.
Było.
Alif Iman, thank you, thank you, Maciej Bereta. Siemanko, siemanko, thank you, thank you, thank you. Welcome to the stream.